Siemanko, witam was w trzecim vlogu z życia mechanika. Dzisiaj udało nam się już e, zalać łapy, także podnośnik będzie miał już na czym stać. Zamówiliśmy oczywiście troszeczkę za dużo tego betonu. E, zalaliśmy łapy, zalaliśmy sobie tutaj kabel, a że dosyć dużo zostało nam tego betonu, bo lepiej, żeby, żeby tego betonu zostało niż zabrakło i żeby <laughs> potem była dziura, to zrobiliśmy sobie tutaj wjazd do garażu. Zrobiliśmy sobie dosyć taki fajny próg, żeby nie było uskoku, bo mieliśmy taki dosyć duży uskok i musieliśmy tutaj kłaść e, takie najazdy metalowe, żeby wjeżdżać jakimiś niższymi autami. Teraz już mamy spokój, jest zabetonowane. Akurat idealnie starczyło, żeby, żeby zrobić taki najazd. A, zobaczcie sobie teraz, jak wyglądało zalewanie tej posadzki.
Mamy już też na warsztacie wprowadzone Ducato do wymiany rozrządu. Jest to dwulitrowy e, silnik sto piętnaście Multijet czy sto szesnaście Multijet? sto piętnaście Multijet. E, będziemy tutaj wymieniać rozrząd. A rozrządzik nie jest tam jakiś e, tragicznie skomplikowany, tylko tyle, że dosyć dużo trzeba tu porozbierać. Ja sobie wyrzucam tutaj lampę, e, wyrzucam sobie ten wlot powietrza, wszystkie tutaj osłony, dojście powietrza, łapę silnikową. A jest już sprowadzony na warsztat. Będę to robił jutro, ale jest już sprowadzony na warsztat z tego też względu, że po prostu zalaliśmy ten próg na zewnątrz i żeby jutro po tym progu nie jeździć na świeżo, to wprowadziliśmy autko na warsztat, zanim po prostu zaczęliśmy wylewać ten próg. I co, no autko sobie stoi, czeka sobie do jutra na części. Jutro przyjdzie rozrząd, a podaj, że zamówiłem chyba Dajko. Do większości dostawczaków pakujemy właśnie paski rozrządy Dajko. Nie wiem czemu, czy są jakieś tam mega zajebiste, może i nie, ale, ale wytrzymują, wytrzymują kilometry, nic się z nimi nie dzieje, także sprawdzone pakujemy Dajko, nie jest to żadna reklama, po prostu mówię, co zamówiłem. No i co, jutro na pewno będziecie mogli zobaczyć e, jakąś tam moją walkę z tym rozrządem. Ten rozrząd jest już tak na skraju wyczerpania, ściągaliśmy ostatnio osłonę z tego rozrządu i pasek jest już taki dość luźny, a autko przejeździło jeszcze tydzień czasu, bo musiało jechać w trasę, nie było, nie, nie było mowy o tym, żeby auto zostało na dłuższy postój u nas, w sensie na jeden dzień na wymianę rozrządu. Także jeszcze ten tydzień przejeździło i dopiero trafiło do nas. Jutro Wam tam pokażę plus minus, jak w takim sto piętnaście Multijecie wymienić rozrząd, co musicie zrobić. Na dzisiaj to tyle. Powiem Wam tylko jeszcze jedną rzecz, że praca budowlańców nie jest wcale taka prosta. Pobawiłem się z tym trochę. Jest przejebanie ciężka, zmęczyłem się strasznie z tym kuciem tych łap, zalewaniem tych łap i tak dalej. Naprawdę nie jest łatwa robota, a jakbyście byli ciekawi, czym polscy pracownicy jeżdżą na budowę, to u góry Wam się wyświetli karta. Spokojnie też będziecie mieli w opisie link do mojego starszego odcinka, w którym właśnie pokazywałem, mm, pokazywałem jakimi autami poruszają się polscy budowlańcy. Co, wskoczę jeszcze teraz na kanał i pokażę Wam, jak wygląda teraz kanał na gotowo.
Tak wygląda kanał na gotowo. Kanał był szykowany właśnie pod auta dostawcze, pod ciężarówki. Mamy oświetlenie. Jak widzicie, niczym dodatkowym nie doświetlam tego podwozia. E, dają nam radę te dwie świetlóweczki LEDowe. Wszystko fajnie od spodu na autku widać. E, wysokościowo powiem, że jest spoko. Zresztą możecie sami zobaczyć. Mieszczę się pod tym dostawczakiem bez tam większego problemu, a też trzeba zwrócić uwagę na to, że zawsze to auto podnosimy, ściągamy jakieś koła, coś tam się dzieje, także autko zazwyczaj jest podniesione troszeczkę do góry, także bez problemu mieszczę się pod tym autem, wszystko widzę, jestem w stanie się do wszystkiego dobrać bezproblemowo. I właśnie kanał mu, tak jak mówię, przyszykowaliśmy pod dostawczaki, pod ciężarówki, a żeby nie musieć ich dźwigać na podnośniku dwukolumnowym, a także kanał przyda nam się do takich szybkich robót, jakaś tam wymiana oleju, cokolwiek takiego. Ktoś chce coś tam na szybko zajrzeć do swojego samochodu, co tam się mu dzieje, odkręcić osłonę, coś zrobić, to też będzie zajebista, myślę, sprawa i będzie zdawał egzamin na pewno ten kanał.